I tutaj mamy kartę pracy numer jeden. No dobrze, robimy sobie view. Od razu jestem w zadaniach, karta pracy numer jeden i ta karta pracy mi się pojawiła. No i teraz powinna pójść informacja do ucznia. No to co? Uczeń z reguły kliknie na tej karcie pracy i ta karta pracy nam się otwiera, ale ona tu, zobaczcie, jest tylko do odczytu. Tutaj nic nie mogę zrobić. Otóż w, w Teamsach nie mogę wyedytować tego. Natomiast to nic się nie stało. Trzeba tylko uczniowi powiedzieć, że musi kliknąć na trzy kropeczki i otworzyć w aplikacji Word Online. I teraz zobaczcie, otworzyła mi się nowa karta i ta karta pracy otworzyła się do edycji. Pojawił mi się pasek Worda. Ja szybciutko jako uczeń tą kartę zmodyfikuję, tak żebyśmy wiedzieli, że coś się na niej wydarzyło, że coś ja zmodyfikowałem. Zobaczcie, otworzyłem kartę pracy, otworzyłem kartę pracy, a jeszcze podkreślę, żeby było, e, zmodernizowałem, wypełniłem, cokolwiek nie zrobiłem. Teraz tą kartę pracy zamykam, tu nigdzie nie ma zapisz, tu nigdzie nie ma prześlij, tu nigdzie nie ma pobierz. Ja tylko przypomnę, że otworzyliśmy ją w Wordzie Online, bo jeżeli otwieramy w aplikacji Teams, to ona jest tylko do podglądu. I uczeń zrobił, wypełnił, jak widzieliśmy, robi prześlij. No i ciach, poszło do nauczyciela.